Karol, nie?
Siemaneczko, siemaneczko, mordeczki na kolejnym vlogu, kolejny dzień, kolejny vlog. Rajsonego zyskał konto, mikrofon, pokaż technologię mikrofonu. Niski Rajson na swój kanał.
Wow.
To jest technologia mikrofonu. Tu jestem ja, pan Paweł. Dobra, idziemy jak zawsze do Żabeczki. Chodźmy, bo zaczyna padać niestety. Takie życie. Dobra, chodźmy.
Trudne prognozy.
Tak.
English weather.
Dzisiaj, jak mówiłem, już ja nagrywam, więc no.
No ale w końcu na swój kanał.
Chodźcie tędy, no.
Tędy jest.
Co, Rojsonek?
Rajsonek w końcu po miesiącu nagra na swój kanał.
Tak, bardzo fajnie.
Kamień!
Kurde, ale za...
Nareszcie będę miał co oglądać, Rojson.
Aha. <laughs>
Miejmy nadzieję, że dźwięk się będzie dobrze nagrywał. <laughs>
Świnka!
Nie! Nie bij tej świnki, mówiłem ci coś.
No ona już jest na schabowy przerobiona.
Mam nadzieję, przepraszamy za to, co się stało na poprzednim vlogu, ale Rojson coś tam, nie wiem, co mu się stało, chyba ręce mu powyginało w pół.
Coś się zepsuło. Nie, po prostu było tak, tak zacząłem nagrywanie.
<laughs> No.
I to jest mokre.
<laughs> Dawaj, zakładaj.
No wow, bo trochę lekko, trochę lekko, trochę lekko, trochę lekko.
No ale nie.
Wiecie, co jest najgorsze? Że jak ja tak nagrywam, to mnie nie słychać. Albo w sumie...
A
O, patrz, co się dzieje. Siema, siema, tutaj ja. Dzisiaj będziemy... <laughs> Nie no, idziemy jak zawsze.
bez statywu.
Bez statywu, bo nie znalazłem, przykro mi, takie życie.
Ale
To jest technologia. Miejmy nadzieję, że będzie ten sam pan, co
Patrz, jak to lata.
Miejmy nadzieję, że będzie ten sam pan, co wczoraj, nie?
Ty.
Dokładnie.
A co teraz kupujemy?
<laughs>
Co kupujemy?
Nie wiem, coś do 8 zł.
Pierogi? No to pierogi.
No.
Mam 7,50.
No i git, ja mam 8.
Kupujemy.
Miałem dostać dwie dychy.
Ej, możemy pierogi spróbować wszyscy. Z mięsem.
Nie, ja i tak mam pierogi na obiad.
Nie.
A no to...
Pierdolę.
<laughs>
Chyba że kupię sobie później i stestuję z obiadu albo z żabki.
Nie. Nie. Nie.
Zobaczymy, które lepsze.
To w prawym dolnym rogu to kabel jak coś, więc nie bójcie się.
Nie. Oczywiście, że babci pierogi będą lepsze.
No oczywiście.
Babcia robi najlepsze pierogi.
No właśnie.
No i idziemy.
Pierogi ruskie.
Tędy idzie. No. Ruskie.
No.
Wow, profesjonal.
Weź, Jonal, powiedz coś do mikrofonu. Sonda uliczna.
Daj suba.
Sonda uliczna, dawaj. Co myślisz o meczu West Hamu? Daj subskrypcję?
Tak.
<laughs> Powiedz daj subskrypcję.
Jaj.
Daj subskrypcję i lajka też.
Daj mi jakieś... Daj subskrypcję. Zadaj mi jakieś pytanie.
Czego? Czego? No, czego? No.
Zadaj jakieś pytanie.
Zadaję, dobra, zadaję ci pytanie.
Pani jakaś idzie.
Pytanie jest takie, czy West Ham wygrał Ligę Europy?
Odpowiedź na to pytanie jest taka.
Odpowiedź jest taka, że nie.
Odpowiedź jest taka, że nieślubny syn Diopa.
Dobra. Dobra, teraz mnie widzicie.
Jak ty to zrobiłeś?
Let's go. Ej, ale no chodźcie tu. No to chodź niski tu.
Test twardości będzie?
A ja mam
Będzie.
Oj.
twardości.
To co kupujemy?
Ale Rejsonek musi tak nagrywać.
Ej.
Nie wiem. Hot dog?
Rejsonek musi tak nagrywać.
Hodożek?
Nie.
Ej, co wlatuje, Royson?
Co?
Co wlatuje do gęby?
Co wlatuje dzisiaj?
Nie.
Panini czy co?
Hot dog.
Hot dog?
Nie no. Jakieś takie.
Ja mam 7,50 tylko.
Ja mam dyszkę.
Ja mam 8 zł. Czyli równo będzie.
25,50. Matematyka.
Tak, dobrze.
Dla każdego i popeki.
Nie no.
Nie, i tak by nie starczyło.
Opowiedzieć wam o Pepsi?
Nie.
Mam dwie historie.
Nie.
Kiedyś miałem kolkę, wypiłem Pepsi i już nie miałem kolki. A druga jest taka, że grałem sobie na boisku, jak byłem takim bobkiem.
<laughs> Takim bobkiem był.
Jaki bobek.
Nie, i wróciłem. I nie było nic do picia oprócz Pepsi.
I wychlał całą.
I wychlał sam.
Ta, i mi nosem wyleciało.
<laughs>
Taka prawda, serio.
No, teraz wchodzimy do
Nie no, ale może... A może znowu panini, czy jak?
ża. Nie, pani nie wczoraj było.
HWDP tam.
No było.
No, ale ja trzeba coś nowego.
To jest twardość.
No, ale chociaż lizaczki były dobre.
Nie.
<clears throat> Nie no, ale może weźmiemy te... O, mam, albo te magmafiny jak będą nowe. Magmafiny, wiecie które?
Nie.
Dobra, robię sobie teraz miniaturę.
A, magmafiny, dobra.
Za chwilę robię sobie miniaturę do filmu.
No one są po ile? Po 6?
Nie umiem liczyć.
Zobaczmy, co jest na karteczkach. No może coś znajdziemy ciekawego. Aha, kolejka.
Kiełbaski.
Kiełbaski?
Tak.
Robimy grilla.
A tu?
Dołóż mi 50 groszy.
Są orzeszki.
Dobra, jesteśmy właśnie pod żabeczką. Rysonek tam płaci. O, macie żabeczkę. Pyk, pięknie. Nie wiem, jak mnie słychać. O, jest niski tam. W oknie. Dobra. Zdjąłem czapkę, miałem ją strasznie owłosioną, ale to wszystko wina psów. Myślę, że sobie ją upiorę i na kolejnego vloga już będzie wszystko git. Na dzisiejszym vlogu jeszcze zobaczycie, u babci będę, więc tam też sobie coś dogram. Więc początek jest z Rojsonkiem i niskim, a później sobie dogram samemu. Zaczyna padać niestety. Ma być burza podobno słyszałem, więc nie ciekawa sytuacja, ale oczywiście będziemy jeść. Tak. Mam nadzieję, że vlog wam się podobał. Przepraszam właśnie za... <clears throat> Przepraszam za to, co się stało. No bo niestety Roysonek... Światło. Roysonek niestety zrobił to, co zrobił. Czyli po prostu miał obrócenie. No, dobra. Czekamy na nich. Dobra, patrzcie, co się dzieje. Odbieramy.
Patrzcie, co się dzieje.
Które mi dajesz?
Ukradłem z żabki.
<laughs>
Zajebał.
Jeszcze cukier.
Niestety ja zgubiłem <laughs> gąbeczkę.
Cukier cynamonowy.
Gąbeczkę.
Gdzie jest gąbeczka?
Nie ma.
Sprawdzałem, jak słychać, jak podgłosicie na fulla, to będzie. <laughs>
Ale mam dobrze przypieczone.
Ja też.
Ale zarąbał chłop. Ja pierdzielę.
Ja też mam cukier cynamonowy.
No widzicie.
Chwila. A piciu?
Nie ma.
Ej, pokaż się, Royson.
Nie ma, nie starczy.
Royson. Muszę iść pierwszy, żeby was widzieć było. O, jest.
Tak.
A, za dużo muchy. Trochę.
No, pokażcie, co macie. Jeszcze zarąbał cukier cynamonowy, jeszcze coś.
O, o, to też nagrywanko.
Mleko sojowe.
Jest klasyka. I tam byłam łapkę to wczoraj.
Jasne. Obejrzcie sobie na moim kanale vloga pierwszego ze wczoraj.
Dobra.
Opening teraz Royson pokazuje.
Patrzcie to.
A poczekaj.
Poczekaj, bo co tu się dzieje właśnie?
Mleko sojowe. Do kawy.
Ej, ale ładnie przypieczone.
Wow. No.
Niedobre. Powąchaj.
Kurde, panini bym sobie wyrzucił.
Daj powąchać.
Dobra.
Nie mleko, jak mleko. <laughs>
No i tak to się prezentuje.
Wylał mleko, patrz, co się dzieje.
Wczoraj już ulał.
Jeszcze na...
Mój telefon.
Dobra.
Dobra. Ty, czemu to ma być cynamonowy, jak jest...
Dobra, słuchajcie. Próbujemy panini.
Ale takie fajne i chrupiące.
To jest twardości.
Bez twardości jak zawsze.
O, dobra. Ja mam twardego.
<laughs> No. Dobra, teraz ja też idę jeść.
No.
Ja ale weź odsłyszę.
On je kebaba. Co? Panini.
O, zobaczcie, tu jest Royson. Pokaż, jak jesz. Ile ci zostało? Już mało. Ty, jak w poprzednim filmie mu zostało. No, temu coś tak tragicznie idzie. Gdzie jest Ahmed?
No
Ahmed.
To jest Ahmed.
bo ja czekam, aż on przyjdzie, żebym na niego zostawił.
Pokaż się. Powiedz coś o Ahmedzie. Jak rozpoznać Ahmeda, który poleciał do Brazylii?
Poszukiwany jest Ahmed. Ma sznurek na prawej nodze.
Tak. I nie umie jeść.
I nie umie jeść.
Cebuli.
Czemu? Pokażmy go tu ładnie, o.
Ale ja na przykład liście.
Kurde, on zjadł. Brawo.
No ale jedz to. Dobra, cebula. Cebula.
<laughs>
Przecież... O! Umie.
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 <laughs> Idzie do nas.
No, ej, odsuńmy się trochę. Idźmy do tyłu. Chodźmy do tyłu.
Ty łopato! Nie będziesz mnie nachodził.
Ty psychopato jeden, nie będziesz mnie straszył. Będziesz straszył moich ludzi.
Powiedz coś.
Dobry.
Nawoził. No i uciekł.
No nie.
Ahmed uciekł.
Ahmed spierdol.
Widzę go!
Ahmed going to Brazil.
O, jest tam, tam!
Gdzie Ahmed? O jest, patrzcie. <laughs> Jak się rozsiadł.
Ahmed want to go going to Brazil.
Jest Ahmed.
Ej, dobra, zapomnieliśmy o czymś.
O czym?
Cukier!
No właśnie.
Trzeba cukier.
Recenzja cukru. Kurde.
Test twardości.
To jest twardości już był.
Dawaj na kreskę.
Wychlaj.
<laughs> Dobra, czekaj, ja też muszę to nagrać.
<laughs>
Kurde.
Niski, weź mu nagraj.
Nie, ja nie umiem. Bo ja daję Ahmedowi cebulę.
<clears throat>
Dobra, to se znajdzie.
Dziwno.
O, kolejna cebulka.
Nie polecam.
Czego? Cukru cynamonowego? Musimy cebulkę.
Patrzcie, jak jestem wyposażony w mikrofonik.
Ahmed!
Wow.
Całe 7 zł. Jak już mówiłem, Royson jest poszukiwaczem skarbów. Poszukuje skarby.
Na przykład Pepsi.
No, jeszcze raz powiem.
Na przykład Pepsi. Na raz je cukier.
Ucieka.
Lubi też Pepsi z cukrem.
Dobra, widzimy się zaraz, bo tu za długo scena już wyszła. Tutaj, uwaga, nagrywamy. Zaczyna się meczyk w siatkonogę. Będzie serwis. Niski.
Zejdzie. Sui. Ale ci dałem chamsko.
<laughs> Jestem właśnie już w połowie drogi. Hulajnogą jadę w dół. Lena odjechała. Dobra, widzimy się później. Jesteśmy z Leną, przywitaj się. Lena tu jest, jestem ja. O, jestem ja. Jest Lena. I jest, jak zawsze, Pepsi. <laughs> Smacznego wam życzę o tej porze dnia, której oglądacie. Jasne, że tak, co nie?
A co jak to jest noc?
No to nie wiem, kolacja. Dobra, limit pamięci był. Tu jest Rojsonkiem, on też nagrywa na swój kanał. Jak się nazywa?
Royson.
Rojsonyny.
Macie link w opisie pod ostatnim filmem Olafa.
Tak. Więc mam nadzieję, że wam się vlog podobał. Dzisiaj niestety już bez niskiego jak wczoraj. No ale był fajny vlog. Myślę, że dorównywał wczorajszemu.
No.
Trzymajcie się. No i powodzenia w szkole jutro, jak chodzicie. Cześć. No więc tak, kończymy widzowie tego vloga. Mam nadzieję, że wam się podobał.